Okay, let's go.
Zobaczcie, teraz to to przechodzimy w godzinę. Zobaczcie, tylko cieruchy. No, na przykład <laughs> to nie, nie takie jak ten. To ja wam teraz pokazałem, jak nie należy grać. Po prostu, żebyście wiedzieli. Jakbyście sami chcieli pograć. Ej, a tu się da? Zhakowałem grę! Co jest grane? A tu jak to było? A, tu trzeba wskoczyć. No to łatwo. No to łatwo.
A few moments later.
No właśnie, wszystko wina tego słupka. Po co on tam wisi? No nie, no nie, no ja jestem najgorszym graczem.
Twenty minutes later.
Przestał wiać. Hop. Mamy to, mamy to. Widzicie? Trzeba było pomyśleć. Teraz gdzie? Tam. Hop. Mamy to. Widzicie? Trzeba było pomyśleć.
Two hours later.
Dobra, cicho, teraz fokus. Let's go. Czy tu jest jakiś inny wiatrak? Ej. Mamy to! Mamy to! Halo! Policja! Nie! Dmucha! Dmucha! Halo, halo, halo! <laughs> To się nie dzieje, no. Nie! Tu jest malec. Malec jest! Hej Bas, jeśli uda ci się znaleźć pięciu malców na mój następny lot, dam ci żeton Pizza Planet. Dobra. Malcu. Malcu. Jesteś malcem.
O Jezus Maria.
O Boże, ale mam dla was historię. Mikołaj, to dzięki tobie będzie opowiedziana. Słuchajcie, jaka była poddymka kiedyś. O, właśnie taka była. Fajna, nie? Czy ja muszę się wspinać? No ta gra mnie nienawidzi. Hop. Dobra. Guys, robimy to. Hop. Nie, nie, jednak nie robimy tego.
Six hours later.
Także... Tak jakby...
Three weeks later. Many months later.
Ciąg dalszy za chwilę.
Nienawidzę tej gry.
Two thousand years later.
Musi się w końcu udać, prawda? Dobra, teraz tak. Hop. Dobra. Ej, czekajcie, ja wezmę buty po prostu. Nie! No kurde, nie! Nie!
One eternity later.
Lecimy. Teraz musi się udać. Shift! No. Dobra, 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 mogą być buty, mogą być buty. Czekaj, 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 czekaj. No. Dobra, po co, po co ta panika? Po co ta panika? Czekaj, stanę sobie i kliknę go. Jest, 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 jest. Właśnie, nie panikuj, nie panikuj, na spokojnie. Bierz tę monetkę, Boże, nie spadnij, nie. Ej, popycha mnie cały czas ten wiatrak. Dobra, stanę sobie tu. Yy, czy tu można wskoczyć? Sprawdziłbym, ale... Nie, chyba nie. Bierzemy buty. Bierz te buty, bierz te buty. Okej, okej, okej. Chyba wystarczy, chyba wystarczy. Dobra. Uwaga, uwaga.
I'm Buzz Lightyear, Space Ranger, Universe
O nie! Wieje! Wieje! Nie, nie wiej, nie wiej, proszę, nie wiej, nie wiej. Ho, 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 ho. Jest! Jest! Dobra, opuszczam poziom.
to Infinity.
And beyond. Raz, dwa, trzy, cztery.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
O nie. Nie. Wyłączam to. Tyle wysiłku. Nie wierzę w to. Zapomniałem oddać malców. Bo się podnieciłem. Bo się podnieciłem po prostu. Że wskoczyłem na górę i hawajska koszula. Cały czas się utwierdzam w przekonaniu, że ta gra jest dziesięć na dziesięć. No tak, czyli dziesięć przez dziesięć to jeden. No to pod tym względem się zgadzam. Pod każdym innym nie. Tam, nie?
Nie, no to są jakieś żarty, no dlaczego on się nie złapał? Że na padzie byłoby wygodniej? Nie wiem, mam wrażenie, że jakbym nie grał w tę grę, to byłoby mi najwygodniej. Dobra. Uwaga, skaczę. Zauważcie, co... Co to było? Wleciałem w ścianę. Jezu, i... Nie da się grać w komputer. Dlaczego on się nie złapał? No niech mi to ktoś wytłumaczy. No jestem przy tej krawędzi przecież. Uff. To jest nielogiczna. O, dobra. Nie! Odechciewa się grać w komputer.
Goddamn right.
No to... Yy... Dobra, nie będę teraz przy, publicznie mówił, jaki miałem plan, bo to... Szlak mnie zaraz trafi, krew nagła zaleje. Wiecie, co to jest tilt? Powiem wam. Musiało kiedyś do tego dojść. Nienawidzę tej gry. I teraz uwaga, bo te buty to jest takie gówno. Jak już nie, je kliknę, to już nie mogę się odwrócić, nie mogę zmienić kierunku, nie? Dobra. Chwila prawdy. Nie! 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 Nie, nie zgadzam się. Nie. Nie, no nie, no po prostu to się nie mieści w głowie.
Three days later.
Dobra, uwaga. Jadę i nie zmieniam kierunku, tylko to trzeba tak stanąć, żeby on na pewno to zebrał. Jezu, on się zsuwa! <laughs> Boże, on się zsuwa! No ta gra mnie nienawidzi. Ja nie mogę. Dobra, jadę, jadę. Uwaga, jadę. Jest! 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 Jest!
Boże, mamy to. Mamy to! Wygrałem! Hop. Patrzcie, i tu jak zeskakiwałem... Co to jest? Jakiś World Trade Center? Co jest? Kurde, jakie osobistości. No to se pojechałem w pizdu. piętnaście sekund. Hop, hop. Dobra, teraz się uda. Hop. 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 Gdzie mamy? A, na to. Jest! Mamy to! Aż zatańczę. Zacznijmy od tego, że nie ma dowodów na to, że Buzz Astral wiedział o porwaniu Chudego, tak? Nie ma dowodów. Jest nawet taka nagroda, tam pięćset tysięcy złotych monet, dla kogoś, kto by wskazał cień dowodu, że Buzz wiedział o tym, że Chudy został porwany. No po prostu nie wiedział. Tyle mam do powiedzenia w tym temacie.
Był taki człowiek, który chciał, żeby dzieciom polskim było lepiej. Nazywał się
Maciej Rabenda. <laughs> Wzruszyłem się. Gratulacje, ukończyłeś Toy Story dwa! Jest! Podsumujmy sobie. Toy Story dwa to główny powód, dla którego zebraliśmy się tutaj dzisiaj. Tak jest, wspaniała gra. Ty drucha we mnie masz, gdy filmy oglądasz.